Hej, cześć, siemano, ja jestem Admiros, witam was w kolejnym odcinku z Red Faction Guerilla. Dawno nie grałem w sumie, wiecie. Oj, dawno. Jakiś tydzień ponad. No ale wy tego pewnie za bardzo nie odczujecie, ponieważ odcinki ukazują się normalnie. Ale ja to odczułem i naprawdę wow. Długa przerwa dobrze robi. Jeszcze te zimniusie słuchawki na uszach.
Do you even care about us? Or is this whole thing just revenge for Dan?
Dobra, idziemy. <clears throat> O. Będzie dobry pomysł, ja sobie ściszę jeszcze na słuchawkach.
I should have looked for those when I had the chance.
O, teraz idealnie. Dobra, można jechać. I dokąd to jedziemy? Tak, zniszczymy jakąś wielką bazę, później jakąś misję się zrobi i będzie zajebiście. A, dobra, to auto, ta ciężarówka w sumie nie może strzelać, szkoda. Byłoby fajnie. Nie dosyć, że dobrze opancerzona, to jeszcze jakby strzelała, to by było coś. Ale niestety nie ma tak wygodnie. <clears throat> A, mostek. Pięknie. Nawet nie zobaczyłem, jakie bronie wziąłem. Kurde. Mogłem w sumie coś zmienić na coś lepszego. Nie pomyślałem o tym. God damn it. I ta ważna konstrukcja ich to jest... Oj, nie to. To jest <clears throat> most. To jest bardzo ważne. Zobaczmy. O! Może lepiej się stąd wycofam. Będzie bezpieczniej dla mnie. Nie ma to jak jetpack. A, to jest jakiś troszkę lichy most. <clears throat> Mamy rakiety. I powinno pójść gładko. 93%. Uwielbiam, jak to się wszystko rozpada. Jest po prostu piękne. 88, tak? Dobra. O, już chyba do mnie strzelają. Nawet, panowie. Tylko skąd? Już się zlecieli, patrzcie.
<clears throat> Może najpierw powinienem się zająć mostem, a na koniec nimi. Albo i zginąłem. <clears throat> Ale most, kurde, dalej most cały. No szkoda. Ale tak to jest w tej grze, często się ginie, bo jest możliwość odrodzenia się. Tak to bym wczytał grę i byłoby po problemie. A tu się automatycznie wszystko wczytuje. <clears throat> Dobra. Technika szybkiego niszczenia mostów.
We had a chance to make a new life.
<laughs> Trzeba ją zastosować. <clears throat> Znów nie to. Kurde, coś się mylę dzisiaj. Straszliwie. Dobrze. Dobrze. I jedziemy jeszcze raz. <clears throat> Troszkę jest tutaj niebezpiecznie, bo co chwila jacyś wrogowie wychodzą. I na początku grało się całkiem przyzwoicie i całkiem fajnie. Co prawda nie ogarniałem, ale to jest normalne. No ale niestety później zaczęło się robić gorąco, jak to się mówi. Coraz trudniej, coraz trudniej. No i ten normalny poziom trudności jednak teraz powiedzmy jest mniej więcej ukończony 70% gry. Teraz po prostu daje się we znaki trochę. We znaki. <laughs> Tutaj. Jakby ten most zniszczyć jakimś fajnym sposobem. <clears throat> Nie wiem, jakimś dobrym może. W sumie mógłbym go wysadzić, ale... Kurde, te rakiety były dobre. Tym razem spróbuję jakoś troszkę może inaczej. <clears throat> Może to nie trzeba go niszczyć po kawałku albo cały, tylko wystarczy jeden konkretny odcinek zniszczyć. I powinno być dobrze. Zobaczymy. On tu już jest cały. Tych ładunków tu nawrzucać. Troszkę tu. Ale oni zaraz mnie wykryją i zaraz się tu zlecą niestety. <clears throat> No i więcej nie mogę. No. <clears throat> Skąd? Skąd? Dokąd to? Dokąd oni chcą jechać? Na serio? Mamy pomarańczowy alarm niestety. Teraz będę ścigany w nieskończoność.
Kurde, no. <laughs> No niestety. <clears throat> Widzę, że ta misja będzie dość trudna. Gdybym miał jakiegoś robota, no to co innego, wiadomo. Ale niestety nie mam. Jakby to zniszczyć, kurde. Myśl, myśl.
Black, white, yellow, brown. Here we're all the same. Slaves.
Ładne antyrasistowskie teksty tutaj słyszę w tle. Dobra. <clears throat> Nie no, muszę się skoncentrować, bo coś mi nie idzie. Wow. Teraz można powiedzieć, że na pamięć jadę. <clears throat> Tylko czy dobrze? To jest pytanie. Chyba dobrze. <clears throat> Nie widzę tutaj innej, lepszej żadnej drogi. Co my tu mamy? Nie, nic ciekawego. No i się zbliżam. <clears throat> Powoli, powoli, małymi kroczkami, ale już jestem na miejscu. Będzie podejście numer 3, o ile się nie mylę. 99%. Oho, już chyba powoli mnie zaczynają wykrywać. Nie, chyba młotem to ja tutaj za dużo nie zdziałam. To chyba najgłupszy pomysł. Kurde, uwielbiam ten jetpack. Co tu jedzie? Jakieś autko. <clears throat> Dolecam? Dolecam. Będę celował w te najgrubsze konstrukcje. Nie ma to jak metoda szybkiego rozwalania mostów. <clears throat> Ale ich tu dużo, ale ich tu dużo. Ale ich tu dużo. 62%. No i co? W sam środek walę, a co tam?
37%. Tyle przegrać. A, ale się skryje. No i się skończyło latanie. Teraz jestem tak na widoku, jak mało kto. No dawaj, dawaj. O, i znowu brakło. <clears throat> I do tego czerwony alarm. Oni chyba już są wszędzie. No i gdzie? Nawet nie ma się gdzie dokładnie skryć. Chyba gdzieś od góry zaczynają mnie. Wow, i znowu tu wróciłem. Genialne. A most dalej stoi. Na serio? Ile nam mu zostało procent? A nie mam już rakiet. Fuck. Mogę wsiąść? Wsiąść? Mogę. Wow, jednak się przydała na coś ta ciężarówka. Za dużo ona w sobie już energii nie ma. Ale mam pewien pomysł. <laughs> Przejadę nią przez most i go rozpierdzielę. <clears throat> Będzie hardkorowe rozpierdzielanie mostu. No, dawaj, dawaj. O nie, już chyba nie pojedzie. O! Run! Mam jeszcze. Ale mi dobrze idzie, ale ich unikam. Kurde. Ej, skacz, lataj. Aha, nie ma już. Nie ma mocy! 21%. <clears throat> No, 13%. Ten most nie ma prawa żyć. Ale już widzę słaby jego punkt. Widzę słaby punkt, dobrze. Tutaj. I tutaj. Rozwal się. Ale się władowałem. O, no na serio. God damn it, no. Nie mogę w to uwierzyć. Tak blisko byłem. <clears throat> Tyle przegrać. <laughs> Nie no, po prostu sobie teraz wczytam grę. Bo szkoda mi tych punktów wszystkich. Tak będzie najlepiej. <clears throat> Bo za każdym razem jak się umiera, to się traci punkty poparcia. Przynajmniej ja takie nazywam. Punkty poparcia. <laughs> Dobra, jedziemy jeszcze raz.
Latest EDF want to launch a moon at us.
<clears throat> Trzeba się pozbyć tego mostu raz na zawsze. Raz na zawsze wyzbyć się go. W sumie on później będzie i tak za chwilę, bo trzeba będzie jakoś dojechać do misji. Ale to nie o to w tym chodzi. Chyba żebym gdzieś w pobliżu... O, tędy na skróty można. Patrzcie. Haha. Chyba żebym gdzieś w pobliżu znalazł coś konkretnego w stylu... Jakiś robot fajny? Nie, raczej nie znajdę. <clears throat> Trzeba będzie, to się mówi, na pieszo wszędzie ganiać. <clears throat> No ale cóż. Zdarza się niestety i bywa. Wow, dobra, no i jest. Podejście numer 2. W sumie nie głupie. Albo i głupie. Zaraz mnie wykryją i na tym się skończy zabawa. <clears throat> Mogę jeszcze jedno? Nie mogę. Dobra, skoczymy sobie do dziurki. Hopla! Haha, jetpack. Jest moc. <clears throat> Tak, gruz mnie przycisnął. Świetnie. Nie to. Żółty alarm. <clears throat> Najtwardsze miejsce. No i spieprzam stąd. Ile tam mu procent zostało? Chyba niewiele. Ta, 58. Faktycznie niewiele. Haha. <clears throat> I tylu ich się tu zleciało, że to normalnie głowa mała. A nasz Mason sobie nie da rady. Z taką ilością. No, jak zawsze, musiało braknąć. Pięknie. Dawaj ten opancerzony wóz i tyle. O, poszukują mnie. Wanted.
Come on, Mason, again?
<clears throat> No serio? Mhm.
No niestety w tej grze tak jest, że trzeba bardzo... Czy ja dobrze jadę? Nie, jadę w złym kierunku. <clears throat> Trzeba bardzo taktycznie podchodzić do takich spraw. Do takich miejsc, które są bardzo strzeżone, a jak widać mi to nie wyszło teraz. Nie wyszło, ale może się uda. 58% most. Ej, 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 nie tutaj. Nie tędy droga. Tędy? Jakoś? Tak. <clears throat> No i jestem. Czerwony alarm. Chyba że to nie trzeba na raz. A, no widzicie, już się rozwiązanie samo znalazło. Ja to wszystko robiłem do tej pory na raz rozwalałem, a to trzeba na kilka razy. Troszkę rozpierdzielić i uciec. Zobaczcie, żółty alarm. I zaraz się zrobi alarm. Brak alarmu, czyli będzie zielony. <clears throat> Po prostu. No, proszę. <laughs> Genialne rozwiązanie, naprawdę. 28%. Really? <clears throat> Ale mnie oklepują, ale mnie oklepują. Muszę stąd spieprzać to jak najszybciej. <clears throat> I znowu mamy czerwony alarm. Gdyby mógł się gdzieś skitrać. Na przykład w tej ciężarówce. Ale i tak mnie znajdą. Chyba że są naprawdę głupi. <laughs> O, czołg mają. No nie wierzę. Mhm. Już wiedzą, gdzie jestem. Ale most mogę dalej niszczyć, więc... Tak, strzelajcie, to jest wasz most, dokładnie. Ah! 17%. Tak jak myślałem, to łatwo nie będzie do zniszczenia. Nie sądziłem, że aż tak ciężko będzie. Chyba to jest moje czwarte podejście?
No jedźże. No. No ale prędkość, wow. <clears throat> Dobra. Żeby nie zginąć tylko teraz. Mogę sobie stąd po prostu pojechać, oni mnie nie znajdą. To jest pomysł. Ta, nie znajdą, aha. A jak odjadę, to most się pewnie odrodzi, tak? I będzie znowu cały. To już byłoby chamskie. <clears throat> Dobra, jestem chyba bezpieczny. Mały chill. Tu mnie chyba nie znajdą. Na to wychodzi. Przy okazji sobie zrobię łyczka herbaty. No, dokładnie. <clears throat> Zgubili mnie.